Witam na kanale Kawał Wiedzy i zapraszam na odcinek z serii Matematyka dla opornych. Zapraszam na odcinek dotyczący upraszczania wyrażeń algebraicznych. W pierwszym przykładzie mamy 5x kwadrat odjąć 3x odjąć 9x kwadrat dodać 4x dodać 5. I tutaj zaznaczamy sobie te same elementy, które mogą być poddane upraszczaniu. Czyli x w drugiej potędze razem z liczbą, jaka przy nich stoi, będziemy redukować, upraszczać osobno, osobno zwykłe x i zostaje nam piątka lekko osamotniona. I teraz mamy 5x kwadrat odjąć 9x kwadrat, do tego minus 3x, dodać 4x na zielono i na fioletowo piątka. W tym przykładzie zostanie to rozpisane bardzo dokładnie, w kolejnych już troszkę bardziej skrótowo. Na początek zajmujemy się redukcją x-ów w drugiej potędze i tak naprawdę interesują nas liczby i działanie na nich. Mamy tutaj wyliczyć 5 odjąć 9. Wynik to minus 4, x do potęgi drugiej przepisujemy. To samo robimy z x-ami, wykonujemy uproszczenie i do minus trójki dodajemy czwórkę, co daje nam plus 1x. Z uwagi na to, że piątka była samotna, nie mamy z czym ją uprościć i zredukować, to po prostu dodajemy 5 i to jest najbardziej uproszczona postać naszego wyrażenia algebraicznego minus 4x kwadrat dodać x dodać 5. W drugim przykładzie dokładnie tak samo szukamy elementów, które możemy ze sobą zredukować i mamy tutaj p do potęgi drugiej. Patrzymy, jeszcze raz pojawia się p do potęgi drugiej. Patrzymy dalej i nasza czwórka jest samotna, ale mamy jeszcze w dwóch miejscach niewiadomą p i naszą czwórkę, która jest osamotniona. Jeśli przed p kwadrat nie mamy nic, to tak naprawdę mamy jedną sztukę p do kwadratu i do tego mamy dodać jeszcze 3 piąte. Czyli mamy jedną całą i 3 piąte p do potęgi drugiej. Jeśli chodzi tutaj o nasze, tym razem odejmowanie, możemy gdzieś na boku wykonać minus 2 trzecie p, dodać 1p. Tak naprawdę można sobie zamienić to miejscami i od jedynki odjąć 2 trzecie p. Taka zamiana jest możliwa tylko pod warunkiem, że znaki, które były przypisane, pozostawimy przy odpowiednich liczbach. 1 to są inaczej 3 trzecie p, odjąć 2 trzecie p równa się 1 trzecia p. Wynik jest na plusie, czyli tutaj dopisujemy plus 1 trzecia p. I na sam koniec nasza czwórka musi zostać dopisana do wyniku końcowego i tym sposobem drugi przykład został uproszczony. Trzeci przykład jest troszkę bardziej rozbudowany, pojawia się tutaj nawias. Warto zapamiętać, że zanim zaczniemy się zajmować całym działaniem, trzeba ten nawias zlikwidować. I tutaj, jeśli przed nawiasem nie ma nic, jest tylko znak minus lub plus, tak naprawdę to jest minus jedynka, przez którą będziemy sobie wymnażać poszczególne elementy w naszym nawiasie. I na początek minus 7a przepisuję. Minus 1 razy 4a daje nam minus 4a. Minus 1 razy minus 3a kwadrat daje nam plus, bo każde minus razy minus daje nam plus 3a kwadrat. I całą resztę, czyli dodać 5a kwadrat i odjąć 2a do potęgi trzeciej, przepisuję. I teraz zastanawiam się, które elementy ze sobą mogę zredukować. Mam 7a na minusie, do tego jeszcze minus 4a.
Następnie mam dwa elementy z a do potęgi drugiej, czyli a kwadrat, i tym razem samotne zostaje a do sześcianu, czyli to w trzeciej potędze. Minus 7 i minus 4 daje nam ostateczny wynik równy minus 11a. Następnie mamy 3 dodać 5, co daje nam 8a kwadrat i minus 2a do potęgi trzeciej. Można to sobie zamienić i zapisać od najwyższej potęgi do najniższej. Tak czy inaczej ten wynik jest naszym ostatecznym. W tym przykładzie mamy dwa nawiasy. Przed pierwszym widzimy trójkę, przed drugim nie widzimy nic, czyli przypominamy sobie, że powinna tutaj być jedynka na minusie. Rozpoczynamy przemnażanie elementów, czyli 3 razy x kwadrat da nam 3x kwadrat i 3 razy minus 2 da nam minus 6. Teraz przemnażamy minus 1 razy 5, co daje nam minus 5 i minus 1 razy minus 6x kwadrat. Każdy minus razy minus daje nam plus 6x kwadrat. Następnie patrzymy, co ze sobą można zredukować. I widzę, że x do kwadratu razem i liczby, które nam się tutaj pojawiły, również razem. 3 dodać 6 daje nam 9x kwadrat i minus 6 i minus 5 daje nam minus 11 i to już jest forma uproszczona naszego wyrażenia algebraicznego. Przed nami kolejny przykład. Tutaj mamy dwa nawiasy i nie są połączone ani plusem, ani minusem. I trzeba tutaj zapamiętać, że jeśli między nawiasami nie pojawia się żadny znak działania, to mamy tutaj mnożenie nawiasów. Co robimy, kiedy mamy mnożyć ze sobą dwa nawiasy? To tak naprawdę mnożymy każdy element z każdym, czyli x mnożę z x i otrzymuję wynik x do potęgi drugiej. Następnie mnożę sobie x z czwórką i otrzymuję wynik dodać 4x. Później jedynkę z x mnożę i mam wtedy 1x i na koniec mnożę jedynkę i czwórkę i daje mi to wynik 4. Sprawdzam, czy w tym przypadku da się coś jeszcze uprościć. Widzę x, a to oznacza, że x do kwadratu przepisuję. Tutaj mam dodawanie 4 dodać 1, co daje mi 5x i czwórkę również przepisuję i to jest najbardziej uproszczona forma, jaką dało się tutaj uzyskać. Ponownie mamy dwa nawiasy z tą różnicą, że przed tymi nawiasami pojawia się minus i chwilowo tym minusem nie będziemy się zajmować, tylko będziemy go przepisywać i zajmiemy się nim na samym końcu. Otwieram nawias, aby pokazać, że zajmuję się tylko innymi działaniami niezwiązanymi z minusem i podobnie jak w poprzednim przypadku mnożę sobie x razy x i mam x do potęgi drugiej. Następnie mnożę sobie x razy minus 3 i mam minus 3x. Następnie 7 razy x, co daje mi plus 7x i na koniec siódemkę mnożę z minus trójką, co daje mi minus 21. Zamykam nawias i nadal nie korzystam z tego minusa. Sprawdzam, czy w moim nawiasie da się coś uprościć i widzę, że mogę sobie jeszcze tutaj łatwiej zapisać te x-y, czyli x do potęgi drugiej. Przepisuję minus 3 dodać 7 daje mi dodać 4x i tutaj zostało mi 21 na minusie, które przepisuję. Dopiero w tym momencie zaglądam do naszego minusa, który był przed nawiasem. Pamiętam, że to była minus jedynka, której matematycy po prostu umownie nie zapisują. I wymnażam sobie wszystkie elementy przez tą minus jedynkę na sam koniec i uzyskuję wynik minus x kwadrat minus 4x i dodać 21. I w tym miejscu nie mogę już naszego wyrażenia bardziej uprościć i jest to ostateczna postać. Kolejny, jeszcze inaczej rozbudowany przykład różni się tym, że oprócz tego minusa przed nawiasami pojawia się jeszcze 2k kwadrat. I to 2k w drugiej potędze, podobnie jak nasz minus, będziemy sobie przepisywać i na razie nie będziemy się tymi elementami w ogóle przejmować. Otwieram nawias i sobie wymnażam elementy po kolei. K razy 2k daje nam 2k do drugiej potęgi. K razy 4 daje nam 4k na plusie. 3 razy 2k daje nam 6k i 3 razy 4 daje nam 12. Ponownie 2k do potęgi drugiej przepisuję, minus przepisuję, otwarty nawias i sprawdzam, co w tym nawiasie mogę sobie tutaj zredukować, czyli 2k kwadrat zostawiam, nie mogę nic z tym zrobić, ale 4 dodać 6 mogę zapisać jako 10k i dodać 12. Co robię dalej? Opuszczam nawias, mówimy tak umownie, a tak naprawdę znowu przemnażam przez minus jedynkę każdy z elementów w nawiasie, a można sobie umownie zapamiętać, że minus zmienia nam znaki w nawiasie. Tu już jak to zapamiętamy, jaką zasadę wybierzemy, zależy tak naprawdę od nas, co nam łatwiej przyjdzie. Minus 1 razy 2k kwadrat da nam minus 2k kwadrat. Ten minus zmienia nam znak i będzie minus 10k i ponownie ten minus zmienia nam znak z plus 12 na minus 12. Sprawdzam, czy tutaj przypadkiem jeszcze coś nie zostanie zredukowane i widzę, że mam dwie sztuki k do potęgi drugiej i nagle zabieram sobie dwie sztuki k do potęgi drugiej, czyli to będzie 0 k do potęgi drugiej, ale tego zera nie zapisujemy. Jak zapiszemy, to to nie będzie błąd, ale generalnie nie zapisujemy. Te dwa wyniki nam się skracają i ostateczne wyrażenie, które nam zostaje, to minus 10k minus 12.
Kolejny przykład i tutaj jest zupełnie inny niż poprzedni, ponieważ pojawia się kreska ułamkowa, czyli mamy tutaj dzielenie, ułamki zwykłe, niespecjalnie za tym przepadamy. Pierwszy sposób polega na tym, że patrzymy, czy w liczniku przypadkiem nie da wyciągnąć się czegoś przed nawias. I w naszym przypadku będzie to dwójka, a w nawiasie zostanie x dodać 2. Dzielimy to przez dwójkę, która była w mianowniku. Patrzymy, że faktycznie to jest połączone mnożeniem, czyli mogę wykonać skracanie zarówno dwójek bez konieczności tłumaczenia się, czy tak się da, czy się nie da, bo przy mnożeniu jest to możliwe. W tym miejscu, gdzie było tylko dodawanie, jest to niemożliwe. Jak zamienimy sobie na mnożenie, jest to już wykonalne i mamy uproszczone wyrażenie w postaci x plus 2. Drugi sposób polega na tym, że tworzymy dwa odrębne ułamki. Pierwszy to będzie 2x drugich dodać, bo taki znak był pomiędzy 2x a czwórką i tworzymy sobie drugi ułamek 4 drugich. Każdorazowo sprawdzamy sobie, czy da się coś skrócić. Okazuje się, że bardzo ładnie skracają się nasze dwójki. I teraz przypominamy sobie, że kreska ułamkowa to tak naprawdę symbol dzielenia, a 4 podzielone przez 2 daje nam 2, czyli dokładnie taki sam wynik jak w poprzednim przypadku, w poprzedniej metodzie wyliczającej dokładnie ten sam przykład. Z czego skorzystamy, zależy od nas, zależy od tego, co bardziej zrozumieliśmy. I ostatni przykład na dzisiaj, również z kreską ułamkową, również z ułamkami. I tutaj pojawia się przed ułamkiem jeszcze liczba. I możemy to traktować jako 4, a tym, co będzie łatwiej, możemy to traktować jako 4 pierwsze, żeby widzieć ten poziom licznika i mianownika. I sprawdzamy sobie, czy przypadkiem czwórki i dwójki nie da się skrócić. Na szczęście jest to możliwe. I tutaj zostaje nam 2, tutaj zostaje nam 1. Przechodzimy do drugiej części i mamy szóstkę i trójkę. Sprawdzamy, czy przypadkiem nam się nie skróci. I tutaj podobnie mamy to szczęście, że się nam wszystko skraca. I co nam zostaje? 2 pierwsze razy x minus 7 pierwszych odjąć nie 6, już będą 2 2 pierwsze razy 3 minus x pierwszych. I nie bez przyczyny zostawiam to jeszcze w formie ułamków, ponieważ jak wiemy, mianowniki z jedynką nie zmieniają nam wyniku i można o nich zapomnieć. I wtedy sobie zapiszemy 2 razy x minus 7 minus 2 razy 3 minus x. I to będzie błąd. Błąd, który bardzo często się pojawia, dlatego zwracam na niego uwagę. Tutaj muszą pojawić się nawiasy, ponieważ my całą tą licznikową górę naszego drugiego ułamka będziemy przemnażać przez 2. I dlatego jest to tak ważne, żeby o tych nawiasach pamiętać. Jak sobie będziemy przemnażać, to otrzymamy 2 razy x, 2x, 2 razy minus 7 to będzie minus 14, minus 2 razy 3 to będzie minus 6 i minus 2 razy minus x to będzie plus 2x. Sprawdzam, czy mogę wykonać jakąś redukcję, czyli uproszczenie i mam 2x, mam dodać 2x, czyli razem mam 4x. Patrzę sobie na minus 14 i minus 6, też mogę ze sobą uprościć i zapisać jako minus 20 i będzie to ostateczny wynik. Dziękuję, że dotrwaliście do samego końca i zapraszam na kolejny odcinek.
Jeśli prezentowany materiał podobał się Tobie, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.